Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk, a my dzisiaj mamy swoją serię Mecze Tygodnia, więc przechodzimy na Fortunę, bo właśnie tutaj prowadzimy serię meczów tygodnia. No i jak zawsze przypominam wam oczywiście, że macie link w opisie do odebrania tych bonusów. Tutaj dostajecie dwadzieścia złotych za rejestrację, bonus od drugiego depozytu do aż dwa tysiące sto złotych. Oraz oczywiście, moi drodzy, w razie przegranej zwrot do sześciuset złotych i to nie w formie jakiegoś bonusu, tylko w formie realnych pieniędzy, które od razu możecie wypłacić. Także jak najbardziej zachęcam Was do rejestracji. Jak wiecie, ta seria właśnie jest prowadzona na Fortunie po to, żeby różne oferty gdzieś tam różnych bookmacherów były na tym kanale, żebyście widzieli, co jest dobre dla Was. Macie super oferty od Superbetu, macie super oferty od Fortuny, także gorąco, gorąco zachęcam. My oczywiście już jesteśmy zarejestrowani, a więc przechodzimy na stronę Fortuny. No i przechodzimy oczywiście do zakładki dzisiaj i zaczynamy od naszego meczu specjalnego. I z tym meczem specjalnym było mi ciężko, ponieważ w sumie wszystkie ciekawe mecze chcę obstawić w naszej serii mecze specjalne. Dlatego stwierdziłem, że dzisiaj, moi drodzy, możemy sobie pójść w coś troszeczkę innego i postawimy sobie F A Cup Nottingham kontra Liverpool. Także mecz pucharowy, tutaj mogą się różne rzeczy zdarzyć, ale zobaczymy, czy będziecie obstawiać, że Liverpool dalej będzie chciał tutaj skupiać się na wszystkich trzech frontach, czyli na Lidze Mistrzów, Pucharze oraz Lidze, czy może odpuści to spotkanie. Także to będzie nasz dzisiejszy mecz specjalny. Typujcie w komentarzach. Przypominam, że musicie wytypować wynik tego spotkania, minutę strzelenia pierwszego gola, a także podać swój nick na Fortunie. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik tego meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszego gola, zgarnia na swoje konto doładowanie o wartości pięćdziesięciu złotych. Także gorąco, gorąco zachęcam. Dzisiaj, tak jak mówię, Nottingham kontra Liverpool, więc może być ciekawie. A my bardzo szybko przejdźmy do meczów tygodnia, bo wiem, że ta seria zawsze jest dosyć długa, bo długo lubię o tych spotkaniach rozmawiać, ale dzisiaj postaram się to robić w dosyć dużym skrócie. Tottenham kontra West Ham, a więc drużyny, które nie są już aż tak wysoko w tabeli Ligi Angielskiej, natomiast drużyny, które na pewno West Ham w tym roku, w sensie w tym sezonie bardziej, miał taki moment, gdzie był czarnym koniem, teraz już trochę ta zadyszka trwa i trwa, także już nie jest aż tak wysoko. Tottenham, no, zespół, który co roku chciałby bić się o mistrza i co roku wychodzi jak wychodzi. Tutaj jednak myślę, że Totki są obecnie w trochę lepszej dyspozycji, dlatego postawię sobie na to, że właśnie, e, że właśnie Tottenham to spotkanie wygra. Dalej idziemy do Ligi Francuskiej. Tutaj również bardzo ciekawe mecze. E, Mamy aż dwa, ponieważ jedno z nich to Monaco kontra P S G. Wiadomo, że A S Monaco w tym sezonie trochę niżej, myślę, niż oczekiwania kibiców, bo oczekiwania kibiców to spokojnie to top pięć, top cztery. Natomiast tutaj no, gdzieś środek tabeli, może trochę wyżej, no ale, ale mimo wszystko to Monaco trochę zawodzi i P S G, które już teraz nie ma na czym się skupiać, bo w Lidze Mistrzów już nie grają. Myślę, że będą zmotywowani do tego, żeby jednak tutaj pokazywać w lidze chociażby swoją dominację.
Na pewno jest duża frustracja u graczy, ale wydaje mi się, że w takim meczu z Monaco mogą tutaj chcieć pokazać się z bardzo, bardzo dobrej strony. No i mecz, który mnie osobiście zdecydowanie bardziej interesuje, to Marsylia kontra Nicea, czyli dwa zespoły, które są bardzo wysoko, jeżeli chodzi o ligową tabelę, dwa zespoły, które naprawdę fajnie zaskakują i powiem szczerze, że to jest dla mnie mecz, który będzie naprawdę bardzo ciężki do wytypowania i ja postawię coś trochę zaskakującego, nie będę stawiał na gospodarzy, mimo tego, że mam nadzieję, że Arek Milik w tym meczu coś tam postrzela i osobiście bliżej mi chyba do Marsylii niż do Nicei, ale oba te zespoły e, dosyć mocno lubię. Natomiast tutaj wydaje mi się, że Nicea będzie wiedziała, że ich celem jest wywiezienie przynajmniej jednego punktu i ja obstawiam sobie z podpórką zwycięstwo właśnie Nicei. Myślę, że tu może paść remis i nie będę nim zaskoczony, natomiast coś czuję, że Nicea też może umieć przechylić w takim spotkaniu szale zwycięstwa na swoją korzyść, może jakąś kontrą, może jakąś niespodziewaną akcją, także jeden osiemdziesiąt pięć to też mnie również zachęca, no bo te mecze nasze specjalne chciałbym jednak, żeby też były po dosyć wysokich kursach. Lecimy dalej, słuchajcie, Liga Hiszpańska i dwa bardzo ciekawe mecze, oczywiście za chwilę dojdziemy do El Clásico, ale zanim El Clásico to jeszcze chwila, bo mecz Sewilli z Realem Sociedad. Dwa dosyć mocne kluby, dwa kluby, które naprawdę, jeżeli chodzi o Ligę Hiszpańską, to myślę, że w przeciągu dwóch, trzech sezonów mogą je być jeszcze mocniejsze niż teraz, chociaż do Sevilla drugie miejsce, także, e, także to ciężko mówić, żeby była jeszcze mocniejsza. Po prostu Sevilla bardzo fajnie w tym roku punktuje, Sevilla ze słabymi drużynami tych punktów raczej nie traci. No i Real Sociedad, który też rozwija się na naprawdę fajny klub. Osobiście myślę, że Sevilla tutaj na własnym stadionie powinna wygrać. No i spotkanie Real Madryt kontra Barcelona. Barcelona musi to spotkanie wygrać, jeżeli chce jakkolwiek myśleć jeszcze o Mistrzostwie Hiszpanii. Wiadomo, że to będzie bardzo ciężkie zadanie, no ja myślę, że Real mimo wszystko na takie spotkanie wyjdzie ultra, ale to ultra zmotywowanym. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nowoczesną piłkę nożną, to to, jak wygląda motywacja, moim zdaniem jest naprawdę kluczowe. Ja bardzo często w swoich odcinkach opowiadam o tym, że zespół będzie albo nie będzie odpowiednio zmobilizowany na dane spotkanie, bo mimo, że to są profesjonaliści, mimo, że oni się na każde spotkanie mobilizują, no to jednak yy, wiem, jak jest, słuchajcie, i, i, i czasami ciężej się zawodnikom gra na te słabsze zespoły niż na te e, lepsze, to bardzo często w wywiadach jest mówione, stąd po prostu uważam, że, e, że, że ta motywacja jest w obecnej piłce nożnej absolutnie kluczowa. No i tak, moi drodzy, doszliśmy do pięciu spotkań. Tak naprawdę myślałem, czy tutaj czegoś jeszcze nie postawić. Wiecie co, pod, postawimy jeszcze sobie na zwycięstwo Ajaxu z Feyenoordem. No to też jest moim zdaniem taki mecz bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o Ligę Holenderską. Dwa bardzo potężne zespoły. Oczywiście Feyenoord już nie tak jak kiedyś. Oczywiście jeszcze lepszym spotkaniem byłoby Ajax P S V. Natomiast Feyenoord dalej jednak zespół znany, jeżeli chodzi o światową piłkę nożną. No i na tym sobie dzisiaj zakończymy Poza, a przepraszam, jeszcze jeden mecz. Boże, Włochy mi uciekły. Oczywiście na tym byśmy nie mogli zakończyć, bo A S Roma kontra Lazio to jest jeszcze spotkanie derby Rzymu. No jeżeli bez tego bym postawił ten kupon, to bym chyba nie mógł zasnąć dzisiaj. Fantastyczne spotkanie. No jak widzicie, dzisiejszy dzień to naprawdę wiele, wiele fantastycznych spotkań. Myślę, że wielu z Was będzie chciało oglądać i derby Rzymu, i El Clásico. Myślę, że sporo osób może sobie włączyć również spotkania Ligi Francuskiej. Ja może będę miał okazję obejrzeć sobie Marsylia Nicea. Może właśnie ten Tottenham West Ham, to też jest przecież dla fanów Ligi Angielskiej dzisiaj najciekawsze spotkanie, także dużo, dużo ciekawych meczów. No a w derbach Rzymu postawię sobie z podpórką na e, Romę, ponieważ i tak już mamy ty, ty, taki, taki moi drodzy, e, taki kursik, że no jak najbardziej trzeba to zrobić. E, no i cóż, e, aha, nie jestem zalogowany, także, także o tym zapomniałem dzisiaj, za to Was serdecznie e, przepraszam, natomiast już się logujemy e, i ten kupon sobie stawiamy, moi drodzy, a więc zagrajmy za dziesięć złotych, mój kupon został przyjęty i miejmy nadzieję, że się zazieleni. A Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z moimi odcinkami. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!